Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi. Dzisiaj chcę pokazać e, przerzucanie strojów z przyczepy castingowej. E, taki bardzo szybki sposób, e, bez kopiowania ptaków. Jest to ominięcie kopiowania ptaków, ale niestety jest to metoda tylko i wyłącznie dla PlayStation i tylko wyłącznie dla posiadaczy Save Wizarda. E, niestety, sorry, e, no jedynie dla wszystkich jest ten glitch, który wrzuciłem Wam wczoraj, a dzisiaj po prostu wrzucam dla reszty osób, którzy, żeby po prostu jak najwięcej ludzi z tego skorzystało, gdyż Rockstar niedługo wrzuca już do sklepu możliwość kupna masek świątecznych, a jak wszyscy wiemy, wtedy nie można już przerzucać strojów z, z trybu reżyserskiego, aż te maski nie znikną ze sklepu. Banalnie prosty sposób i szybki, co najważniejsze, ale każdy strój trzeba robić od początku, włączać grę. Nie da się po kolei robić tego, niestety, ale mimo wszystko i tak za, bez tych kopiowania ptaków to naprawdę zaoszczędzamy na czasie. Pierwsza sprawa, musicie ściągnąć plik, który będzie pod filmikiem. Dzięki niemu właśnie omijamy cały proces kopiowania ptaków i będzie on, tak jak mówię, pod filmikiem, oraz musicie posiadać nową wersję Save Editora, czyli właśnie tą sześć trzy sześć kropka zero zero trzy kropka sześć kropka zero kropka zero, właśnie tą wersję najnowszą. Jeżeli zrobiliście aktualizację, to chyba to jest też ta wersja. No i oczywiście musicie być zalogowani w edytorze i mieć ten wieszaczek. No i teraz już przechodzimy do strojów P E T, czyli klikamy tutaj właśnie w ten, w ten top i tutaj mamy do wyboru właśnie dziesięć tych postaci i tu możemy umieszczać swoje stroje. Tak jak mówię, jest tutaj ograniczenie, nie jest to tak jak było wcześniej w P E T, o wiele mniej jest tutaj do wyboru, ale mimo wszystko możemy sobie tutaj ułatwić bardzo sprawę. Zobaczcie, możemy tutaj zmienić na przykład joggery, możemy dać każdy kolor, czyli możemy dać białe, czarne, niebieskie, te niebieskie, białe najbardziej właśnie są przez wszystkich tutaj szukane. Buty także z linii śmierci wchodzą, motocyklowe wchodzą, naklejki wchodzą, nie ma rękawic motocyklowych, nie ma topów z linii śmierci, co jest najgorsze dla mnie, niestety lipka. No i nie ma także odznaki I A A, ale jest na to sposób, jeżeli zrobicie sobie odznakę już wcześniej, jeżeli posiadacie jakiś strój z odznaką I A A, no to po prostu używacie tego stroju do startu gry, czyli zaczynacie ze start gry od początku, jak wchodzicie na fabułę i wchodzicie na online, to macie ten strój właśnie z I A A, to potem wam się w tej przyczepie castingowej te stroje tutaj, które robimy, właśnie pokażę z tą I A A.
I teraz zapisujemy, czy robimy save w edytorze, odpalamy naszego Save Wizarda, no i oczywiście robimy standardową procedurę, czyli odpalamy naszego save'a i scalamy go właśnie z tym save'em, który pobraliśmy i który zapisaliśmy, te nasze stroje, które pobraliśmy, ten link, który będzie pod filmikiem. Strój tworzymy na tym właśnie, na tym właśnie save'ie i teraz po prostu scalamy z Save Wizardem ten właśnie, ten, który zapisaliśmy strój jest tutaj u mnie w pobranych i, i teraz dajemy apply i oczywiście tak. Jak już to mamy, no to oczywiście wchodzimy teraz na konsolę i wczytujemy ten nasz nowy save. Usuwamy najlepiej autosave, aby po prostu z, z miejsca Wam się w, wgrała właśnie ta, ten save gry, który zrobiliśmy. I on będzie wyglądał właśnie w taki sposób. Zobaczcie, że zrespicie się takim już jakimś tam takim różowym strojem. To nie jest strój, to nie jest strój prze, przeze mnie zrobiony, tylko właśnie to jest przez tego pana, który dał ten, e, tego save. Jak już jesteśmy właśnie w tym etapie, to odpalamy G T A Online i właśnie tutaj chodzi o to, abyście byli tym waszym strojem z plakietką I A. Oczywiście jeżeli ją macie, to te wasze stroje, które zrobiliśmy z automatu dostają tą I A. Jeżeli nie, no to zrobicie sobie później tą plakietkę albo po prostu zróbcie najpierw, jak wolicie. Jeszcze jedna taka sprawa, jeżeli wam tutaj coś nie będzie działało tak jak ja mam na filmiku, to po prostu zróbcie nowy save gry na fabule i od niego zacznijcie cały proces na, na kompie, aby po prostu był świeży save i wtedy gwarantuję wam, żeby tu właśnie żadne save'y z peda nie były z tych strojów P E D, a, aczkolwiek te z D M O mogą być, bo ja ak-, aktualnie na nim robię, także on spokojnie przechodzi. No i teraz odpalamy próbę czasową, wchodzimy w próbę czasową i standardowo opuszczamy G T A Online. Wczytuje nas właśnie teraz do Michaela i teraz jest wszystko, jak będziecie mieć tak jak ja, no to znaczy, że jest wszystko ok, czyli dzwoni do Was Lester. Musicie poczekać na telefon Lestera, on się tam śmieje i jak się zaczyna już śmiać, czyli jak zaczyna już swój dialog, wchodzicie w opcję, e, i wchodzicie tutaj, e, w, e, wchodzicie tutaj w edytora Rockstar, no i po prostu wchodzimy na tryb reżyserski, czyli tutaj macie wczytywanie i, i wchodzimy na tryb reżyserski, czyli na naszą przyczepę castingową. I tak samo, e, jeżeli wasz save jest wszystko w porządku, wszystko działa, to po prostu macie tutaj w wyborze postaci online, macie dwie postacie swoje, widzicie, nie znaki zapytania, tylko dwie postacie. Jeżeli macie znaki zapytania, to na save, na którym pracujecie, jest po prostu zły, jest, jest niedobry, nie działa i, i musicie zrobić nowy save po prostu. No i teraz wchodzimy właśnie w zaznaczonych aktorów i tu mam wszystkie stroje, które sobie zrobiłem w tym P E C, w tym edytorze. A ja robiłem, zależało mi tutaj na tym czarnym, więc, więc to jest ten strój czarny, który zaraz zobaczycie. To właśnie na nim przedstawiam. I zobaczcie, wszystkie moje stroje mają plakietkę I A A, mimo że właśnie w edytorze nie ma tej plakietki, ale dzięki temu, że moja postać na online miała plakietkę I A A i od niej zacząłem, to z automatu te stroje dostały plakietkę, czyli to jest taki bonusik od Opsiego. No i teraz mamy taką zbugowaną interakcję, musimy po prostu wybrać opcję, aby wrócić do przyczepy castingowej lub po prostu opuścić przyczepę, tryb reżyserski, czyli po prostu udać się na fabułę. No, czyli opuszczamy tryb reżyserski. Tak jakbyście chcieli zmienić strój, no to oczywiście wracacie do przyczepy. Ja to robię tak samo, czyli tutaj chwileczkę się pokręcę, żeby się wszystko fajnie załadowało, tak jak było to było w P E T. Spójrzcie, tam siedzi, stoi właśnie nasz Michael. Chyba nawet zmroził się, biedny. No a my po prostu tutaj pokręciłem się dosłownie, zobaczcie, tyle, taką chwilkę. No i po czym, jak już jesteśmy pewni, że wszystko gitara jest, to po prostu idziemy na sesję dla zaproszonych. No i w zasadzie to już jest koniec glitcha. Tak jak mówię, za każdym razem, jeżeli chcecie przenieść kolejny strój, musimy włączyć grę na nowo, ponieważ musimy dostać ten telefon od Lestera. A teraz nawet jakbyśmy próbowali, to, to nawet chyba zwiesza nas w chmurach, także nie ma opcji, żeby to po prostu minąć. Trzeba zacząć grę, odpalić grę na nowo i kontynuować tak dokładnie w ten sam sposób. Jak widzicie, stroik przeszedł bez problemu, nawet dostał hełm, nawet dostał okularki, także Space Rangera, także tutaj bardzo łatwo z Save Wizardem możecie sobie zrobić. No i oczywiście, tak jak mówię, zobaczcie, że budki przechodzą z linii śmierci, joggersy przechodzą, ale niestety nie ma tej topów z linii śmierci, więc aby zbudować cały strój, na przykład biały, taki jaki każdy, każdy po prostu chce sobie zrobić, no to jest dużo pracy, ale jest to możliwe, ale o tym może w następnym odcinku, jeżeli się wyrobię. A więc zobaczcie, tutaj już mam y, kilka, ten jest właśnie robiony wczoraj, tu jest robiony też do przeróbki, no i tutaj jeszcze jakieś tam badziewne stroje, które zachowują tak naprawdę detale, jakieś czapki, kaski, torbę i po prostu teraz ważne, żeby jak zapisujecie jakiś strój, to nie nadpisujecie, tak jak ja mam nurka, to czyli nie robię teraz, że nadpisuję na nurku, tylko po prostu daję, wybieram strój, daję nurek i daję po prostu kwadrat, żeby usunąć go, tak, mam brak i teraz zapisuję. Dzięki temu nie stracicie tego stroju i wam nie zniknie i nie macie, nie będzie żadnych problemów z nim, oczywiście, jeżeli nie ma nic, nic na sobie nielegalnego. A więc to jest wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że osoby, które mają Save Wizarda, to wykorzystają. Macie jeszcze chwilę czasu, więc do dzieła i pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego, u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro!